Jeszcze chciałbym powitać pana naszego włodarza miasta, pana burmistrza, który zaszczycił do nas przyjechać na dzisiejszą okoliczność. Z tego miejsca jeszcze chciałbym podziękować wszystkim sponsorom, którzy pomogli sołtysowi.
Z wielką przyjemnością do Was przyjeżdżam. Jest to podyktowane kilkoma czynnikami. Po pierwsze, drodzy Państwo, ten entuzjazm, który się czuje tutaj, będąc na miejscu. Rodzinna atmosfera. Przepiękne zaangażowanie wszystkich mieszkańców, powtórzę wszystkich. To jest też coś wspaniałego, rzadko dzisiaj możemy takie rzeczy obserwować. Ale i też sołtysa, człowieka, który mnie bardzo męczy, zawsze w sympatyczny sposób. Wszystkiego dobrego dla Państwa.
Bardzo dziękuję. Ja jeszcze, przepraszam bardzo, chciałbym podziękować. Bardzo brawa, tak oczywiście. Teraz bym prosił pana burmistrza, czerwone nożyczki, nie, nie burmistrz, no, żebyśmy to przecięli.
Fanfary.
No, chociaż albo gwizdajcie, albo krzyczcie. <laughs>
Najważniejsza rzecz?
No, firma Daltrans.
Pięknie to wygląda.
Pięknie to wygląda.
Nikt nie mówił, że będzie lekko, no ale trudno. Dobrze, że to jeszcze te... Ale przypomnijcie sobie, macie piwko ładnie tutaj nad tym, także na pewno się schłodzicie. No one może nie pękną, ale trzeba.